Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, Panie Robercie. Odpowiadam na Pana pytanie. W którym mieście będzie Panu najlepiej? W Gdyni, Gdańsku czy w Warszawie? W którym mieście Panu Robertowi będzie najlepiej? 1 w Gdyni, 2 w Gdańsku czy 3 w Warszawie? W którym mieście będzie Panu Robertowi najlepiej? Czy w Gdyni? Czy w Gdańsku? Czy w Warszawie? No, bardzo podobne karty tutaj. Wie Pan co? Tutaj zdecydowanie Gdynia to nie, natomiast Gdańsk i Warszawa bardzo podobnie tak naprawdę idą energetycznie, ale to za chwilę rozstrzygniemy w razie czego. Jeżeli chodzi o Gdynię, tutaj jakby no nie widzę za bardzo pozytywnych kart. Co jest na tak? Siódemka kielichów. To znaczy, że jakby mamy jakieś tam założenia wobec pewnych rzeczy. Tutaj może Pan coś sobie wyobrażać na temat Gdyni, coś zakładać jakby na zapas, jakieś mieć imaginacje, wyobrażenia co do tego, natomiast one mogą odbiegać od rzeczywistości niestety. Czyli może Pan mieć jakieś nadzieje, być może związane właśnie z tym miastem, ale one niekoniecznie niestety będą się realizowały. Co jest na nie tutaj? Jeżeli chodzi o Gdynię właśnie, to tam to jakby otoczenie może Panu do końca nie sprzyjać, to przede wszystkim. Bo Paź Mieczy wnosi takie informacje o otoczeniu, tak, o ludziach, którzy są gdzieś tam wokół, ale również mówi o różnych tam przeszukiwaniach, inwigilacjach, o kontaktach zdalnych. To jest taka szeroko rozumiana karta bardzo, ale również o poczcie pantoflowej, no i tak, no generalnie średnio pozytywna, tak? Natomiast w negatywie, no właśnie mówię o tym, że to może gdzieś tam poprzeszkadzać Panu po prostu. Na przykład, no nie wiem, będzie Pan w jakiś sposób, może być Pan w jakiś sposób tej Gdyni, nie wiem, inwigilowany, sprawdzany, czy też może być otoczenie niezbyt sprzyjające. No tak to mi się pokazuje. No i karta rada Król Mieczy, to oznacza, karty radzą, aby się kierować rozsądkiem, intelektem, tak, rozumem, aby nie działać pod wpływem impulsu, bo to nie ma sensu, to nie będzie korzystne. Natomiast również Mam wrażenie, że tutaj mężczyzna jakiś może Panu pomóc, może Panu doradzić w tej kwestii. I rzeczywiście, jeżeli jest taki mężczyzna jakiś, który Panu gdzieś tam pomaga, czy też doradza, tak, jest jakby taką osobą zaufaną i jakby idzie w kierunku tego, ażeby jednak Pan do tej Gdyni się nie przeprowadzał, to proszę go słuchać, bo on ma rację, tak? Natomiast no nie widzę, żeby tutaj były jakieś pozytywy. Natomiast, no właśnie, jeżeli chodzi o Gdańsk. Jeżeli chodzi o Gdańsk, to jest na tak karta cesarzowej. No i właśnie, cesarzowa mówi mi zawsze, no, bardzo pozytywnie, tak? Bo odpowiada pozytywnie na wszelkie pytania. Natomiast mówi bardzo często o partnerce, takiej no do stałego związku na jakby często bardzo docelowej, tak? Do stałej relacji. Czyli no albo tutaj gdzieś tam być może, nie wiem jakby tutaj czy Pan jest w jakiejś relacji, czy nie. Jeżeli Pan jest, no to rzeczywiście jakby tutaj karty wskazują, że byłoby tam dobrze z Panu jakby z tą kobietą. Natomiast jeżeli no nie ma Pan jakby tak jakiejś tam stałej relacji, to rzeczywiście taka osoba by mogła się odnaleźć w Gdańsku właśnie. Natomiast jeżeli nie, no to, bo to generalnie no, tarot jest bardzo metaforyczny, także można na kilka można mieć interpretacji, w związku z czym chcę jak najdokładniej Panu tutaj powiedzieć. Cesarzowa mówi również o, no to jest bardzo pozytywna karta, tak, o urodzaju, o radości, o narodzinach, zarówno dziecka, jak i koncepcji, idei, jakiejś kreatywności, o no same tak naprawdę dobre perspektywy, tak? To, co jest piękne, też o takim wzroście, tak? O naturze, o no, nowych koncepcjach na życie. Natomiast również o cierpliwości, czyli jakby w tej kwestii Gdańska, tak? Pan jakby może czuć się tam bardzo dobrze, natomiast to również może wymagać cierpliwości, tak? Czyli być może nie od razu Pan się tam zaklimatyzuje, ale po czasie na pewno, tak? Co jest na nie? No tutaj jest karta drzewka życia. No i właśnie, drzewko życia w tarocie znowu zawsze mi mówi o tym, żeby po prostu przystopować, tak? To jest stop, blokada, jakieś zatrzymanie, tak? Oznacza to, iż mogą się wydarzyć takie i wydarzą się tak naprawdę takie sytuacje, które będą miały wpływ na dalszy bieg zdarzeń, jakby na Pana decyzję i na to, czy Pan będzie zadowolony, czy nie, jakby z mieszkania w Gdańsku. Natomiast nie wiemy i nie możemy się dowiedzieć na chwilę obecną, jakie to będą sytuacje, ale będą miały na pewno wpływ na bieg zdarzeń. I to jest niestety w negatywie, czyli no, Trochę mogą one poprzeszkadzać. Natomiast no niestety to jest karta stop, blokady. Nie mogę dopytywać o to, tak, bo z jakiegoś powodu tak to się pojawia właśnie. Natomiast no rzeczywiście będą takie sytuacje, zrealizują się, które będą miały wpływ na Pana decyzję, na bieg zdarzeń, natomiast to mogą one trochę poprzeszkadzać, tak? Natomiast to nie znaczy, że one będą jakieś bardzo negatywne, tak? No niestety no nie mogę podpowiedzieć, jakie to będą decyzje. Natomiast karta Rady to jest As kielichów. No i to jest przepiękna karta, mówi o nowych początkach, tak naprawdę o uczuciach bardzo pozytywnych, o miłości bardzo często, o sukcesach, o zwycięstwach, tak? To jest taka piękna, przejrzysta, płynna karta. No to takie właśnie motylki w brzuchu, radość, no to co dobre, piękne, nowe początki, sukcesy, kariera, także no super karty. Natomiast dołożyłam sobie jeszcze dwie karty, ażeby tutaj właśnie porównać z tą Warszawą. No i cóż, mamy tutaj kartę szóstki buław, to jest karta zwycięstwa. Także byłoby tutaj rzeczywiście jak najlepiej, natomiast to też jest często karta sumiennego zapału, tak? No i dołożyłam jeszcze jedną i to jest karta rycerza buław znowuż, tak? Czyli buławy, ognista, dynamiczna energia, jakby ta sama energetyka praktycznie. No i rycerz buław mówi o takich nagłych, właśnie charyzmatycznych, chaotycznych zmianach, takich dynamicznych, o czymś, o intensyfikacji działań również, tak? Ale również może oznaczać, i często mi wychodzi właśnie w rozkładach, ażeby przenieść się, tak, jakby do innej opcji, do kolejnej opcji, tak, czyli do tej Warszawy tak naprawdę, w tym pytaniu. No jeżeli chodzi o Warszawę, no to tak, to jest na tak dwójka denarów, czyli rzeczywiście Pan może mieć naprawdę poważne, gdzieś tam poważne rozterki, jeżeli chodzi o wybór, tak, czy prawy, czy lewy, czy Gdańsk, czy Warszawa w tym przypadku, tak. To widać, że Pan może się zastanawiać, mieć jeszcze jakieś tam wątpliwości, czy dobrze Pan postąpił, czy źle. Zawsze, jeżeli są takie wątpliwości, to nie należy się tym po prostu męczyć i trapić, tak? Ponieważ skoro Pan wybiera jedną z opcji, to znaczy, że Pan czuje i chce jakby w to iść i nie ma co jakby dalej rozmyślać. Rozmyślanie jest przed decyzją, a już po decyzji to naprawdę jest bez sensu. To nie będzie korzystne ani dla zdrowia, tak, ani dla komfortu psychicznego. Także tutaj no jakby ta karta wnosi no decyzyjność, tak, no trzeba podjąć jakąś decyzję trudną. Co jest na nie karta Królowej Denarów? No i właśnie, to też można różnorako rozumieć, ponieważ albo jakaś kobieta cenna dla Pana, istotna, tak, ważna, wartościowa, może jakby no nie być zadowolona z tej decyzji odnośnie do Warszawy, tak, może jakby przekonywać Pana jednak że nie warto w to iść, że jednak Warszawa nie jest jakby tym odpowiednim miejscem. Może gdzieś tam chęć wyperswadowania Panu tego pomysłu. Albo jest też taka jakby opcja, że, i też to czuję, że może tak ta tutaj energetyka działać, że jakby no nie od razu Pan będzie zadowolony z kwestii finansowych, które tam się mogą zrealizować. Nie od razu Pan może być jakby, no cieszyć się, jakby być usatysfakcjonowany z takich kwestii, ale karta Rada, no to jest rewelacyjna. Dziesiątka denarów. Dziesiątka denarów mówi o bardzo, bardzo, bardzo dobrych kwestiach finansowych, o korzyściach dużych, o sukcesie, o zwycięstwie, o patrzeniu takim perspektywicznym, o rozwoju, o współpracy, kooperacji. Naprawdę jest rewelacyjna karta, zwłaszcza na gruncie zawodowo-finansowym, chociaż jeżeli chodzi o takie relacje, tak, i uczucia, to również jest bardzo pozytywna karta. Ona mówi o stałych relacjach, o rodzinie, o przedłużaniu rodu, o generalnie, no naprawdę o stabilności, stałości. Także pod każdym względem ta karta zawsze pokazuje mi się pozytywnie. Dołożyłam sobie jeszcze dwie karty, no i cóż, tutaj mamy troszeczkę taki brak konsekwencji w działaniu, czyli Pan by chciał do tej Warszawy, no ale na chwilę posiedzę, popatrzę, zobaczymy, co tutaj będzie dalej, tak? Takie wątpliwości. No i się nie dziwię, bo tutaj też dobrze to wygląda i druga, i trzecia opcja, tak? No ale jednak tutaj, tak, dołożyłam jeszcze jedną kartę, to jest karta Słońca. No i cóż, z kartą Słońca nie warto dyskutować, ponieważ ona zawsze mi się pokazuje bardzo pozytywnie. To jest spełnienie marzeń, to jest karta ciepła, wewnętrznego, radości, zwycięstwa, sukcesów, spełnionych marzeń, zrealizowanych planów. No na każdym poziomie po prostu jest to rewelacyjna karta. Także mimo iż ten Gdańsk również wygląda dobrze, powiedziałabym Panie Robercie, że zdecydowanie Warszawa tutaj wygrywa. No, karta Słońca jest po prostu kartą, tutaj pokażę, <laughs> może karta Słońca jest kartą przetargową w tym przypadku, także jak najbardziej Warszawa według kart będzie no, najkorzystniejsza i będzie Pan po prostu najszczęśliwszy tutaj, także no, mimo że może tutaj no, jakaś kobieta właśnie bliska sercu może Pana odpędzać, no ale jednak no niekoniecznie warto w tym przypadku jej słuchać, bo karta Słońca no naprawdę jest przepiękną i bardzo pozytywną kartą. Dziękuję bardzo serdecznie za zaufanie, za oglądanie kanału. Życzę trafnych decyzji, życzę powodzenia, wszystkiego co najlepsze. No i cóż, miłego dnia, do usłyszenia, do zobaczenia.